Kochani moi drodzy, witam Was z 32 piętra w Oliwii Star. Zobaczcie, jak tu jest pięknie, cudownie. No to nie betonoza warszawska, tylko tutaj mamy jak na dłoni, pomimo że dzisiaj nie ma pięknej pogody, ale widać cały Gdańsk, Sopot i Orłowo. Kochani, widać tutaj z tej strony wejście do portu w Gdańsku. Ja tam w okolicach Parku Reagana, tam gdzie jest ta zielona część, właśnie tu, co wam operator pokazuje, to ja tam mieszkam w tej zielonej części zaraz przy morzu. No to piękne klimaty, tutaj ta trasa rowerowa do Sopotu, do Orłowa, no kochani, coś pięknego. Tam dalej widać Polsat Arenę, tą złotą, no i w Gdańsku te żurawie tego nowego portu, gdzie ta Polska się nasza powiększyła o te kilkadziesiąt hektarów. No coś niesamowitego. Widok jest przepiękny, zwłaszcza w dni takie, gdzie jest piękna pogoda, bo widać wtedy Hel. Ja teraz widzę Hel, ale wy tego nie będziecie raczej tak widzieć dobrze na swoich monitorach. O, widać Pendolino jak jedzie. Proszę zobaczyć tutaj na dole. Widać też ten falowiec, najdłuższy wieżowiec w Polsce, jak faluje. O, widzicie? Jak ta obrońców wybrzeża.